Chciałbym powiedzieć, że pani Lempart i pani Scheuring-Wielgus, pani tak samo
To jest istota sprawy i tego sporu.
To ich ustawa.
legitymizujecie działania tej agresji, tej żulerii politycznej, która jest przejawiana, czy jest twarzą jej się stała pani Lempart, bo pani Lempart do niedawna przecież miała być warszawianką roku. Już ta kobieta przemawiała na Placu Zamkowym zaraz po tym, jak przemawiał Powstaniec Warszawski. No przecież wy wpisujecie panią Lempart jako liderkę.
Tak, tak.
To Donald Tusk, to Donald Tusk ją przyjmuje, fotografuje się i mówi, że to jest rewelacja.
Taki standard wprowadzają, tak.
No nie wiem, pani, tu już do, do, bardzo dobrze pan poseł Jakubiak, ale to pan, ale to sam pan Donald Tusk jakby daje zielone światło na tego typu zachowania.
To jeszcze za Donalda Tuska mam tu wystąpić?
To on sam przyjmuje, fotografuje się, więc w swoim gabinecie, gdzie jeszcze urzędował w, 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 w Brukseli.
Jedno zdanie.
Tutaj akurat do, do, doskonale to podsumował pan poseł Jakubiak, który mówi o pewnych no, kanonach, pewnych zachowaniach kultury, kulturze osobistej. Naprawdę, wie pani, jeżeli nawet nie chcecie tego robić jako politycy, to niech pani daje przykład zachowania jako kobieta, bo ja sobie nie wyobrażam, żeby żyć w społeczeństwie, gdzie kobiety mają takie wzorce osobowe. Pani Lempart jest przykładem osoby, która nie tylko nie powinna być w przestrzeni publicznej, ale nikt się tak nie ma prawa zachowywać.
Dobrze.